Sztuczna inteligencja, A I, jeden z najbardziej innowacyjnych i dynamicznie rozwijających się obszarów technologii. Wpływ sztucznej inteligencji na nasze życie staje się coraz bardziej zauważalny. Jest ona nieodłącznym elementem naszej codzienności. W paśmie A I Lab S G Chat rozmawiamy o różnych obszarach, gdzie mają zastosowanie nowoczesne technologie, transformacja cyfrowa i robotyzacja, ze szczególnym uwzględnieniem zagadnień związanych ze sztuczną inteligencją. Zaprasza Karolina Kazoń.
Dzień dobry. Nazywam się Daniel Kaszyński. Chciałbym Państwa zaprosić na rozmowę w ramach S G Chat w paśmie A I Lab. Dzisiaj będziemy mówili o punkcie styku. Styku branży opieki zdrowotnej oraz współczesnych rozwiązań sztucznej inteligencji. Temat ten jest o tyle istotny, że ma realne przełożenie na nasze zdrowie, no i niejednokrotnie życie. Czy opieka zdrowotna wykorzystuje sztuczną inteligencję? Jeżeli tak, to jak? Żeby te tematy dzisiaj zgłębić, zaprosiliśmy gości z praktyki gospodarczej. Panią Annę Potocką, menadżer do spraw wdrażania nowych technologii w LUX MED oraz pana Michała Plit, dyrektora strategii i innowacji w LUX MED. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Cześć Daniel, cześć Ania, dzień dobry słuchacze.
Przybliżę może w skrócie duże liczby. LUX MED zatrudnia dzisiaj ponad szesnaście tysięcy osób. Dysponuje ponad trzema tysiącami placówek własnych i partnerskich. Obsługuje ponad dwa i pół miliona pacjentów. Jak Państwo jako gigant branżowy patrzycie na rozwiązania sztucznej inteligencji? Jak A I zmienia branżę opieki zdrowotnej? Ale chodzi mi właśnie o perspektywę globalnych trendów.
Myślę, że A I obecnie to jeden z najważniejszych trendów napędowych zmian w sektorze ochrony zdrowia. Od diagnostyki po personalizację leczenia, aż po organizację pracy w szpitalach. Sposób, w jaki dbamy o zdrowie pacjentów, jest naprawdę redefiniowany w tej chwili. Szacuje się, że globalny rynek w medycynie, jeśli chodzi o A I, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wynosił około jedenastu miliardów, natomiast do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to ma być sto osiemdziesiąt siedem miliardów.
Hmm.
Więc to naprawdę pokazuje nam skalę tej transformacji. I tutaj jeśli chodzi o globalne trendy, to oczywiście diagnostyka obrazowa jest zawsze na pierwszym miejscu od kilku lat, dlatego że ona stanowi nieustannie największy odsetek rozwiązań A I certyfikowanych medycznie w szczególności, które są dostępne na rynku. I to jest z prostego powodu, dlatego że mamy ogromną masę badań obrazowych i opisów i to są dane, które stosunkowo łatwo jest wytrenować przez modele, tak żeby wynajdować poszczególne patologie w zmianach w, w tych badaniach. I te modele uzyskują bardzo wysoką skuteczność, na tyle wysoką, że są realnym wsparciem lekarza radiologa czy lekarza diagnosty.
Mhm.
Kolejna kwestia to jest telemedycyna i chatboty A I. Telemedycyna w szczególności po wybuchu pandemii nabrała zupełnie innego, dużego oblicza i my szczególnie naprawdę na rynku doceniamy to, tę telemedycynę i jej wymierne korzyści są widoczne. Kolejna kwestia to jest robotyka chirurgiczna typu robot Da Vinci. W tej chwili szacuje się, że rocznie jest około sześciu milionów operacji wykonywanych przy pomocy tych robotów, więc to jest naprawdę dużo. Kolejna kwestia to automatyzacja procesów A I w administracji medycznej i tutaj zarówno z perspektywy pacjenta rozważane są już, są wykonywane streszczenia dokumentacji medycznej czy streszczenia wizyt, ale również automatyzacja procesów back-office'owych. Szczególnie w takiej organizacji jak nasza, bardzo dużo tych danych przetwarzanych procesów jest bardzo dużo i ta automatyzacja może przynieść realne wsparcie i optymalizację procesów. Kolejna kwestia to personalizowana medycyna. I tutaj dzięki temu, że algorytmy A I analizują dane genetyczne, mogą to robić i mogą analizować historię pacjenta, możemy dostosowywać terapię do indywidualnych potrzeb pacjentów, także to jest zupełnie inny, nowy wymiar opieki nad pacjentem.
Ja bym może jeszcze jedną rzecz dopowiedział. Coraz więcej mamy takich zwanych małych urządzeń. Czy to są smartwatche, czy też urządzenia do diagnostyki w domu, na przykład z polskich Haigo, Stetomi czy, czy Biocam. Tych urządzeń jest coraz więcej. Oczywiście należy pamiętać, że każde z tych urządzeń na rynku medycznym musi przejść tak zwaną certyfikację medyczną, więc w przypadku medycyny to zajmuje więcej czasu. No powiedzmy zegarek smartwatch Apple'a czy Samsunga to nie jest urządzenie medyczne i przez długi czas pewnie jeszcze jest.
Mhm.
Jest. Apple, Apple Watch jest urządzeniem, jest wyrobem medycznym.
Tylko dodałbym tylko, że tylko w Stanach, nie w Europie. <laughs> Więc to, to, to są takie, takie niuanse, o których warto pamiętać, ale taki Biocam właśnie się stara o, o takie coś i to jest coś, co wydłuża proces adaptacji tych rozwiązań A I w branży zdrowia. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że mamy dwa czynniki. Pierwszym czynnikiem jest prawdopodobieństwo, a drugim skutek, tak?
Mhm.
Więc jak jedno się zwiększy, mamy jakieś wysoko, nawet małe prawdopodobieństwo porażki, ale duży, duży wpływ, to jest trudniej takie rozwiązania A I-owe wdrażać.
Wpływ.
Przykładek te, przypadek Tesla, gdzie no w Europie nią dużo nie pojeździmy, a w Stanach już bardziej.
Jasne, kontekst regulacyjny zawsze towarzyszy, albo w szczególności ostatnio towarzyszy właśnie rozwiązaniom sztucznej inteligencji. Zakładam, że faktycznie ta branża opieki zdrowotnej jest tutaj szczególnie wrażliwa na to. No dobrze, to mając już na względzie tą perspektywę globalną wpływu sztucznej inteligencji na, na branżę, chciałbym, żebyśmy na chwilę zeszli poziom niżej. Jestem bardzo ciekaw, jak z perspektywy procesowej rozwiązania sztucznej inteligencji transformują państwa organizacje. W jaki sposób A I już dzisiaj wpływa na procesy leczenia, obsługi pacjentów, może inne procesy wewnętrzne?
To może tym razem ja spróbuję to rozwinąć. Przede wszystkim nie lubię hasła A I, tutaj, bo A I to jak każde narzędzie i tutaj w przypadku LuxMedu my mówimy A I tylko rozumiane jako augmented intelligence, tak?
Okej.
I dlaczego ja tak mówię? Bo jak każdy z nas prowadzi samochód, jeżeli spojrzymy to, co jest w samochodzie, mam kamerkę cofania, mam automatyczną skrzynię biegów, mam czujniki, mam tempomat i tak dalej, i tak dalej. My właśnie chcemy zbudować taki świat wzmocnionej inteligencji. Wzmocnionej inteligencji naszych pracowników, naszych lekarzy. Dlaczego? Dlatego, że chcemy, żeby to człowiek nadal był w centrum, żeby to on podejmował te kluczowe decyzje, ale żeby w tym całym procesie miał łatwiej. To, co robimy dzisiaj. Dzisiaj robimy takie rzeczy jak boty, oczywiście, o których Ania wspomniała. Robimy, oczywiście jesteśmy w telemedycynie, testujemy rozwiązania w ramach diagnostyki obrazowej, ale decydentem przez długi, długi czas, pewnie za naszej kadencji będzie lekarz.
Czyli człowiek u steru.
Wierzymy, że to jednak tak, chcielibyśmy, żeby to człowiek był u steru. Aniu?
Zdecydowanie człowiek.
Jasne, to poruszył pan bardzo ciekawą kwestię. Otóż mówimy najczęściej artificial intelligence, ale faktycznie to czasami pojawia się automated intelligence albo właśnie augmented intelligence. W zależności pewnie od kontekstu branży, od kontekstu zastosowania będziemy mówili o innym A I. Powiedzieliśmy chwilę o globalnych trendach, o sytuacji tu i teraz, o planach czy, czy, czy właśnie o organizacji, podejściu do, do sztucznej inteligencji. Natomiast uważam, że ciekawym z perspektywy państwa jako dużej organizacji byłoby zdradzenie, podzielenie się z nami pewnymi przemyśleniami, jak państwo widzicie kwestię wyzwań z wdrażaniem tych sztucznej inteligencji. To znaczy, jakie są unikalne, może właśnie unikalne dla branży zdrowotnej albo unikalne dla dużych organizacji, dużych przedsiębiorstw, wyzwania związane z wdrażaniem sztucznej inteligencji. De facto, co blokuje lub spowalnia wdrażanie tych rozwiązań?
Tu jest zdecydowanie sporo czynników, które są naszymi blokerami czy hamulcowymi we wdrażaniu tej technologii. Przede wszystkim dane, brak uporządkowania tych danych, który jest no, takim dużym spowalniaczem optymalizacji procesów, dlatego że jeśli mamy bałagan w danych, no to mamy potem bałagan w modelu i bałagan na wyjściu, więc bez tego Żadne rozwiązanie finalnie nie może się okazać dobre i musimy...
Tu ci przerwę, bo nie do końca się zgodzę, bo tak było w świecie machine learningu, to tak, ale w świecie L L M-ów te dane już nie muszą być tak uporządkowane. I to już jest trochę inaczej, bo właśnie w tym świecie zagubionego internetu, czy chat G P T, czy Perplexity, czy Gemini, to one se właśnie radzą. I to jest chyba pierwszy, pierwszy taki moment, gdzie te dane niekoniecznie muszą tak być aż tak, uporządkowanie tych danych nie musi być aż tak krytyczne. Co myślisz?
Ale, ale na pewno sprzyja wykorzystaniu tych rozwiązań.
Myślę, że i tak, i nie, bo to, to zależy od kontekstu i wykorzystywania tych danych. Też machine learning jest częścią A I i o tym nie zapominajmy i on nigdzie nie odchodzi w przeszłość.
Mhm.
Nadal ma się całkiem dobrze i na pewno będzie szeroko wykorzystywany nadal. Jeśli chodzi o obszar automatyzacji procesów, no to tutaj bez uporządkowania, zrozumienia nic nie zrobimy, tak? Więc tutaj te dane naprawdę muszą być dobre. Jeśli chodzi o L L M-y, czy streszczanie historii na przykład medycznej pacjenta, to też myślę, że to już w tej chwili nie jest taka bariera, jak była kiedyś, bo rzeczywiście wcześniej bez generatywnej A I nie było to możliwe, teraz już jest. Nadal ten model
Było możliwe, tylko to człowiek musiał jakby uporządkować tą dokumentację.
Człowiek musiałby uporządkować, tak, ja mam już myślę bardziej o tym dalszym kroku automatyzacji.
Mhm.
No, bez machine learning by się nie zadział, gdyby te dane nie były ustrukturyzowane. Lekarz, oceniając stan pacjenta, może, to ulubiony przykład Michała, raz zaznaczyć plusik, raz zaznaczyć brak objawów i to będzie u dwóch różnych lekarzy oznaczało to samo.
Jasne.
Bez standaryzacji takich kwestii nie jesteśmy w stanie wykonać tego kroku dalej i zrobić streszczenia. To jest taki jeden z, jeden z prostych przykładów. A już zostawiając to na boku, przechodząc dalej, i trochę jest to powiązane z, z tym naszym wcześniejszym brakiem danych, to jest też dobre zrozumienie biznesu. Bo jeśli chcemy robić A I, no to musimy wiedzieć gdzie, wybrać odpowiedni proces. Nie każdy proces się do tego nadaje. Proces najpierw powinniśmy w miarę możliwości uprościć, zobaczyć, czy nie da się bez A I zrobić, bo ten A I nam się czasami wydaje, że jest plasterkiem na wszystko, tak nie jest.
Mhm.
Natomiast on może być bardzo dużym wsparciem w obszarach, które sobie świadomie wybierzemy i będziemy wiedzieli, że one mogą nam wymierne korzyści biznesowe, które sobie wcześniej też oszacujemy, przynieść.
Ja to zawsze powtarzam, że to jest tak, jak wdrażamy taką kolejność, to najpierw mamy, musimy opisać proces, później musimy go wystandaryzować, zderegulować idealnie, zautomatyzować, a wisienką na torcie będzie dopiero A I, a nie w odwrotnej kolejności, dobra, co, jaki jest remedium na, na pomysł twój na biznes? No, mm, A I. A co jeszcze? No, pomoże nam A I.
Jasne.
I, i na wielu konferencjach co drugie słowo to A I, a potem jak się pytamy, ale jak, co, z czym połączyć, to tak...
To wychodzi ajajaj.
<laughs> No właśnie
Tak.
<laughs>
chodzi A I.
To też się mówi, prawda, że jak ktoś ma w ręku młotek, to wszędzie widzi gwoździe. Jak dzisiaj mamy te A I, to wszędzie widzimy możliwość zastosowania, a nie każdy przypadek, jak mówicie, powinien właśnie wykorzystywać to A I. Może właśnie mamy przypadki, w których to jest problem właśnie prosty, logiczny, bez konieczności wykorzystywania bardziej złożonych, samouczących, adaptatywnych algorytmów.
Ja powiem tak, że A I nam w takim codziennym życiu bardzo pomaga.
Mhm.
Pewnie każdy z nas tutaj dzisiaj w jakimś stopniu tego czata czy innych urządzeń A I-owych, albo nawet nie wiedział, że A I-owych, nie wiem, logując się do telefonu rozpoznało jego twarz. E, używa na co dzień. My tego używamy i nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale ja tutaj rzeczywiście dopowiedziałbym do Ani, że to jest tak, że trzeba używać tego z głową, żeby nie szukać wszędzie gwoździ, ale zastanowić się, odpowiedzieć sobie na pytanie na początku, ale co to tak w zasadzie ja chciałbym osiągnąć?
Mhm.
Jaka jest moja różnica pomiędzy stanem bieżącym a stanem oczekiwanym? A dopiero później wybierać młotek albo wiertarkę.
Tak, i podsumowując, to nie jest cel sam w sobie. On musi być konsekwencją dobrze, bardzo przemyślanej strategii i takiego ułożenia sobie, co dokładnie chcemy zrobić i gdzie ta technologia nam może pomóc. Przechodząc dalej, kolejny czynnik to jest na pewno akceptacja użytkowników, w szczególności lekarzy, dlatego że jak tylko pojawiły się w zasadzie ta kolejna fala, tak, bo te fale A I już towarzyszą nam od wielu lat, natomiast ta kolejna fala w związku z opublikowaniem czatu G P T tej wersji pierwszej,
Mhm.
taka obawa lekarzy, że A I ich zastąpi, w zasadzie bardzo rozdmuchana i może nie do końca komunikowana tak szeroko, jak powinna, że to jest i celem jest tego, żeby A I był asystentem de facto lekarza i on może istotnie wzmocnić jego kompetencje, przyspieszyć opiekę nad pacjentem, przejąć część czynności administracyjnych, tak naprawdę zostawiając mu więcej czasu na to, żeby z pacjentem odbył rozmowę, a nie odwrotnie, tak? Nigdy ten A I nie będzie w najbliższej przyszłości na pewno, tak samo jak w samochodach, tak samo jak w samolotach jest autopilot, co nie oznacza, że pilotów nadal nie ma, już nie ma,
To tak jak w samochodach, no.
Jest dwóch.
bo jest ich dwóch wręcz.
Jest <laughs>
Więc myślę, że to jest dokładnie, dokładnie ten sam kierunek i tutaj bardzo duża jest rola w nas w ogóle, w całej branży, żeby komunikować, komunikować i jeszcze raz komunikować, uświadamiać, na czym te narzędzia polegają, co to jest w ogóle za technologia, tak? Na czym ona polega, że to nie jest gdzieś jakaś sztuczna świadomość, która się właśnie tworzy. W tej chwili to nie o tym.
Mhm.
I pokazać takie przypadki prawdziwego użycia, jak i w jakim zakresie ta technologia może ich wesprzeć, żeby użytkownicy sami z siebie się przekonali do niej. I te obawy myślę, że z czasem będą rozwiewane.
Na szczęście z każdym kolejnym pokoleniem lekarzy, którzy wchodzą na rynek, myślę, że ta, ta tolerancja i optymizm jest coraz większy, więc to, to też jest pocieszające. Na pewno fajne by było, nie wiem, czy to już jest w tej chwili w realizacji, gdyby uczelnie wyższe, medyczne w ramach zajęć standardowych również wprowadzali korzystanie z tych narzędzi standardowo, czyli mamy mnóstwo fajnych startupów, rozwiązań.
Ja myślę, że studenci sami korzystają no, <laughs> z tych narzędzi.
Tak, ale fajnie by było, gdyby to był element nauki, ich edukacji, wspieranie, w jaki sposób oni mogą już teraz z tych rozwiązań korzystać, nawiązać partnerstwa z polskimi startupami fantastycznymi, ich jest naprawdę dużo. Wiele z nich już jest wyrobami medycznymi, więc można by było wprowadzić je do szkół wyższych i lekarze przyszli, przyszły na rynek już mógłby być wyposażony w ten olbrzymi oręż i tak naprawdę wchodziłby z dużo większym wachlarzem możliwości opieki nad pacjentem niż, niż w tej chwili. Jest to tak w boju trochę rozpoznawane.
To może ja teraz trochę łyżka dziegciu do tego łyżki miodu, <laughs> słoika miodu Ani. Dla mnie jedną z takich kluczowych problemów z wdrożeniem A I w Polsce i uwaga w Europie jest niestety też nasze prawodawstwo, które bardzo ogranicza trenowanie modeli w celach biznesowych. I to mówię, można je robić modele w celach naukowych, statystycznych i tak dalej, ale w celach biznesowych nie. I to trzeba za każdym razem uzyskiwać zgody i tak dalej, co w dzisiejszych czasach jest coraz trudniejsze, bo chęć w ogóle ludzi do wyrażania zgody do, do dzielenia się danymi jest coraz trudniejsza. A jeżeli ktoś mi powie kiedyś, że przepisy mówią, no tak, ale dajemy prawo wycofania danych, to nie jest prawda. To jeżeli wycofamy dane, to nie odtrenujemy tego modelu. To jeżeli jakiś chat G P T ma jeden przecinek osiem biliona
jeden przecinek sześć biliona parametrów, tak.
biliona parametrów, miliard neuronów, no dobra, okej. To teraz wyobraźmy sobie, że muszę przez tą ścieżkę przejść z powrotem na każdym jednym zestawie danych. Powiedzmy sobie szczerze, jest to niemożliwe. A jeżeli wytrenowanie ostatniego czata cztery o kosztowało sto milionów dolarów, to teraz wyobraźmy sobie, że musiałbym przeprowadzić taką ścieżkę z powrotem. Nie. I wydaje się, że jeżeli w ogóle Europa chce uczestniczyć w tym zakresie rozwoju A I, tak jak Chiny czy Stany Zjednoczone, to będzie konieczna jakaś deregulacja. Tak jak dzieje się to teraz w Stanach Zjednoczonych, a w Chinach jest w ogóle to łatwiejsze, bo inaczej z rozwiązań w świecie medycyny, rozpoznawania zdjęć w tomografach, rezonansach, podpowiadania chorób, terapiach lekowych i tak dalej, Europa nie będzie się rozwijać, to będzie gdzieś indziej, bo po prostu na tych danych nie można się uczyć tych modeli. Podam przykład LuxMedu. Ja myślę, <laughs> że jesteśmy najwięk- jednym z największych posiadaczy danych medycznych w kraju, bo mamy tą historię choroby naszych pacjentów od trzydziestu lat, zawsze elektroniczną. Ci pacjenci żyją z nami. To jest ogromne aktywo, które powinniśmy móc wykorzystać i dla dobra medycyny w Polsce, i dla w ogóle procesu leczenia pacjentów, bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że my byśmy w stanie znaleźć powiązanie pomiędzy jakimiś rozpoznaniami a lekami, a jakimiś rozpoznaniami, a jakimś skutkiem medycznym u pacjenta. No przecież w ten sposób można uratować życie ludzi, a dzisiaj często tej możliwości po prostu nie mamy. I to jest, no nie, nie jest optymistyczne.
Powiedziałeś o, o deregulacji. Zaciekawiło mnie, czy uważasz, że A I Act, rozporządzenie, które zostało wprowadzone już w zeszłym roku, to jest krok w dobrym kierunku? Czy to jest regulacja, która na razie nie wyjaśnia, a bardziej komplikuje? Jak o tym myślicie?
Nie. Ja uważam, że osobiście, <laughs> może to nie jest zdanie firmowe, ale osobiście uważam, że to jest zdecydowanie krok w nie w dobrym kierunku.
Mhm.
I uważam, że on będzie ograniczał rozwój Europy. Jak to się mówi, w Europie potrafimy świetnie zrobić kapsle na butelki, czy nakrętki na butelki.
Tak, tak.
Amerykanie wyprodukują te startupy, a Chińczycy je skopiują, a w Europie będziemy produkować kapsle. To wydaje się nie być najlepszy kierunek. To też pokazuje, gdybyśmy spojrzeli na liczbę startupów technologicznych związanych z healthcare'em w Europie i w Stanach, to będą zupełnie krańcowo inne liczby. Nawet w Izraelu mamy więcej. No, może nie w Europie, niż w Europie, ale mamy tak per se mamy dużo.
Mhm. Rozumiem.
Więc zdecydowanie nie jestem faworytem. A ty, Aniu?
Niestety zgadzam się z, z tym smutnym stwierdzeniem i opinią. Patrząc, jak wyglądają regulacje w Stanach Zjednoczonych, czy w Japonii, czy Chiny, które mają jakieś regulacje, ale robią wszystko, co chcą tak naprawdę.
Co chcą? <laughs>
No, Europa, wprowadzając A I Act, pozostaje niestety daleko w tyle, nakładając na nas duże ograniczenia. No, liczę na to, że jeszcze coś się w tej kwestii zmieni, biorąc pod uwagę sytuację na świecie naszą geopolityczną, że jednak się przebudzimy jako Europa i, i jeszcze te, te regulacje ulegną zmiany, natomiast niestety na ten moment wygląda to tak, jak powiedział Michał. Zgadzam się z tym w zupełności.
Czyli przegrywamy na razie wyścig A I.
Przegrywamy.
No tak.
Chociaż mamy fantastycznych specjalistów i to trzeba podkreślić, że naprawdę mamy śmietankę świata w Polsce i szkoda, że ich nie wykorzystujemy potencjału tak, jakbyśmy mogli to robić i oni muszą uciekać za ocean, żeby spełniać
Nawet jak jest taki...
Budować firmy.
No nawet jakbyście, jest takie zdjęcie twórców OpenAI i to warto zobaczyć, że tam na tym zdjęciu jest kilkoro Polaków.
tak, tak.
Mhm.
Mamy potencjał, trzeba go wykorzystać, dać swobodę i deregulować.
Powiedzieliśmy już kilka słów o tym, jakiego rodzaju tematami zajmujecie się Państwo w, w ramach LUX MED, które są związane z, ze sztuczną inteligencją. Interesuje mnie taki bardzo praktyczny może poradnik albo, albo, albo rekomendacja. W jaki sposób Państwo LUX MED podejmuje decyzje, które z inicjatyw związanych, czy mo- które mogą wykorzystywać sztuczną inteligencję, powinny być realizowane? Czy macie jakieś Państwo w tym zakresie przemyślenia?
Mamy. Mamy, wydaje się, że całkiem niezły proces wypracowany. Najczęściej zaczyna się od potrzeby biznesowej, czyli właściciel wybranej linii biznesowej, czy jakaś inna osoba, jego pracownik, zgłasza się z pomysłem, że tutaj widzi pole do optymalizacji, czy zobaczył ciekawe rozwiązanie, które możemy zweryfikować. I to, co robimy na początku, to po pierwsze weryfikujemy, na czym, jak dokładnie wygląda proces, który wygląda obecnie, jak technologia może w tym pomóc. Przygotowujemy sobie taki naprawdę mini business case, oszacowujemy korzyści i robimy pilotaż bardzo często. Zaczynamy od pilotażu na małą skalę, na wybranej grupie użytkowników, ale w taki sposób wybraną, żeby móc zrobić projekcję, jak będzie wyglądało potem skalowanie tego rozwiązania i czy te korzyści, które sobie szacujemy, faktycznie będą, zostaną osiągnięte. Po tym pilotażu robimy takie zatrzymanie, ewaluację i jeśli faktycznie okazuje się, że ten pilotaż no, wyszedł pozytywnie, planujemy już wdrożenie pełnoskalowe, czy taki rollout stopniowy na większą liczbę obszarów czy użytkowników. I myślę, że to jest takie podejście zdroworozsądkowe, żeby też tego A I nie łapać tak na siłę i nie wdrażać szeroko wszędzie, tylko żeby małymi krokami, dlatego że to jest nowa technologia i bardzo często też te rozwiązania muszą być tak zwanie szyte na miarę, więc my je odkrywamy w trakcie realizacji naszej potrzeby biznesowej i dopiero wtedy walidujemy, czy ono faktycznie przynosi efekty, czy nie. I myślę, że takie podejście jest po prostu takie bezpieczne, ale jednocześnie rozwojowe i elastyczne.
To ja powiem, jeszcze to może trochę nadbuduję na to. Mamy tak naprawdę dwa rodzaje innowacji, które mogą nam się pojawić. Innowacje wynikające od technologii, czyli przyszedł do nas startup, ma pomysł, zróbmy po co z nim i przetestujemy. I to jest pierwsze, o którym opowiedziała Ania. Jest jeszcze druga metoda, to znaczy wiemy, że mamy problem. Wiemy, że mamy wyzwanie, które chcielibyśmy za jakoś zaadresować. I tutaj potrafimy robić naprawdę takie bardzo twórcze rzeczy. To znaczy testujemy, czy w ogóle jest adaptacja danego rozwiązania wśród użytkowników. Czyli sprawdzamy, jak reagują. Czyli na przykład jak test, ostatnio testowaliśmy coś, mm, jakieś rozwiązanie, to w drugim gabinecie lekarskim postawiliśmy lekarza, który udawał automat. Z perspektywy lekarza i pacjenta w gabinecie wyglądało to jak normalna konsultacja, normalna wizyta.
A po drugiej stronie był element białkowy, który udawał, że jest algorytmem. I dopiero potem można pójść dalej, bo zawsze mówię, że takie wdrożenie innowacji ma, cytując Osterwaldera, trzy etapy. Najpierw sprawdzamy atrakcyjność, później sprawdzamy wykonalność, a no dopiero na końcu sprawdzamy business case. Bo po co mi coś dochodowego, jeżeli nie jestem w stanie tego wyprodukować, a po co mi coś, co jestem w stanie wyprodukować i spełnia korzyści biznesowe, ale nikt tego nie chce. Więc kolejność tego sprawdzania tych testów jest bardzo, bardzo ważna, więc mówię, sprawdźmy atrakcyjność i sprawdźmy, czy naprawdę tego ludzie potrzebują, a dopiero później liczby.
Czyli wchodzić do tej rzeki powoli i krokami w dobrej kolejności.
Ale pewnie.
Ale pewnie.
Przede wszystkim wchodzić.
I nie zatrzymywać się.
Słuchajcie, jeszcze chciałbym jedną kwestię podnieść na, na zakończenie. Chciałbym was spytać jako reprezentację dużej firmy, jak właśnie duże organizacje powinny strategicznie podchodzić do A I? W jaki sposób unikać pułapek związanych z A I oraz w jaki sposób rozwijać potencjał tych rozwiązań w dużych organizacjach? To znaczy, jak mądrze wdrażać A I właśnie w dużych organizacjach?
To może ja spróbuję. Pierwsza rzecz, ja bym powiedział, są kilka elementów. Tak jak wspomniała Ania, zaczynajmy od procesów. Druga rzecz, którą uważam, warto przeznaczyć część zasobów, w ogóle, ja nie będę mówił tutaj A I, bo A I tutaj jest tak, tak jak już powiedzieliśmy sobie, narzędzie na innowacje, czyli powinien być zawsze jakiś koszyk zasobów, środków finansowych, który przeznaczamy albo na startupy, albo na innowacje, albo na próbowanie czegoś nowego, albo właśnie na A I, po to, żeby mieć i dać sobie szansę na popełnienie błędu. Dlaczego tak mówię? Bo w wielu korporacjach jest takie podejście, no jak już zdecydowałem się na projekt, to musi się udać. Jak jest to nie alternatywa, musi się udać. Może się bardzo udać. I musimy móc jako każda organizacja przeznaczyć jakieś takie środki na to, na eksperyment. Zobaczyć, spróbować, żeby tak zwane nie rządziły później nami misie. Co to są misie? Wydaje mi się.
Mhm.
Mi się wydaje, że to zadziała, mi się wydaje, że to będzie strategicznie poprawne. Misie są w każdej dziedzinie naszego życia i to jest właśnie wy-, przeznaczyć pieniądze i działać procesowo. I właśnie Ania, tutaj my mamy tak zwany u nas komitet A I, mamy tam wydzielone środki finansowe właśnie na takie rzeczy, gdzie najpierw robimy P O C a, a jak się zrobi P O C a, to dopiero robimy business case'a, przepraszam za te anglicyzmy. Robimy plan finansowy, czy to się zepnie, czy nie, <laughs> ale w tej, w tej kolejności.
Czyli musimy sobie pozwolić na porażkę. Czy dopuścić w ogóle, że może się nie każdy projekt powieść.
Nawet nie nazywam tego porażkę, na naukę, bo to nie, bo porażką tak naprawdę jest coś, to jest Nieudany projekt, z którego nie wyciągniemy wniosku.
Mhm. Jasne.
A e, nauką jest, bo jeżeli my mamy P O C, które nam się nie udały, ale to wiemy, że teraz, że to nie jest ten kierunek, no i powinniśmy pójść inną drogą, ale alternatywnie mogliśmy zainwestować, nie wiem, siedmiu-ośmiocyfrową liczbę i później się zorientować i mieć projekt too big to fail.
I ja jeszcze bym dodała jedną ważną rzecz. Ludzie, bo technologia technologią, ale bez ludzi ona i akceptacji użytkowników skutecznie i z sukcesem jej nie wdrożymy. Dlatego bardzo ważne to, co jeszcze powiedziałam wcześniej, ale chcę podkreślić, bardzo ważne jest edukowanie ludzi, wyjaśnianie, komunikowanie, na czym polega takie listy czy one-pagery, znowu ten anglicyzm, za który przepraszam, ale jest to najlepsze słowo, które znalazłam, które potrafią wyjaśnić, w jaki sposób dane rozwiązanie można wykorzystać w pełni, jak, jak wykorzystać jego potencjał. I że ta technologia ich nie zastępuje, ale może ich naprawdę mocno wesprzeć w bieżącej działalności i finalnie przełożyć się na podniesienie jakości nad pacjentem, optymalizacją naszych procesów medycznych, procesów operacyjnych. I to może być takie turbodoładowanie poważne do, do naszej branży.
To ja powiem tak na koniec, że wracając do tej analogii e, samochodu, to ten tempomat i to czujnik z przodu już kilka razy mi samochód uratował. I można mówić, może nie jeżdżę tak do, uważnie jak kiedyś, ale wypadków nie mam.
Czyli mniej artificial, a bardziej augmented intelligence.
Tak.
Zdecydowanie.
Słuchajcie, bardzo wam dziękuję za podzielenie się waszymi przemyśleniami. Dziękuję za rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne.
Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka SGcHat w paśmie AILab. Przedstawiliśmy w nim najbardziej aktualne kwestie związane ze sztuczną inteligencją i transformacją cyfrową. Gorąco zachęcam do odsłuchiwania naszych podcastów dotyczących różnych obszarów nowych technologii, publikowanych w mediach S G H, a także zamieszczanych na YouTube, Apple Podcast i Spotify.